Witaj. Cieszę się Twoją obecnością, bo to znaczy, że będzie nam dane wspólnie przeżyć spotkanie ze Słowem Bożym i ze zmartwychwstałym Chrystusem. Zapraszam Cię we wtorek w oktawie Wielkiej Nocy do pochylenia się nad fragmentem z Pisma, które daje nam dzisiaj Kościół w dzisiejszej Ewangelii. Wspaniałe spotkanie zmartwychwstałego Chrystusa z Marią Magdaleną. Przeczytam ten fragment, oczywiście znajdziecie go na stronie internetowej, link pod filmikiem. Znajdziecie też go oczywiście wydrukowany na stojaku z ulotkami, także zachęcam do spaceru, pogoda zapowiada się piękna i do zebrania sobie ze stojaku z ulotkami w przedsionku. Z Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to jest Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana. I co jej powiedział? Moi drodzy, ta ewangeliczna scena pokazuje, jak bardzo Maria Magdalena musiała kochać Jezusa. Jak wielka miłość musiała się zrodzić. Jakby, oczywiście Pismo Święte nie daje nam pewności w tej materii, ale gdzieś w tradycji łączymy Marię Magdalenę z tą kobietą grzeszną, tak, której Jezus wybaczył jej liczne grzechy. Jak wielka miłość musiała się zrodzić na tym gruncie doświadczenia miłości Jezusa w konfrontacji z własnym grzechem. Jak wielka musiała być jej miłość, jak ona ogromnie tęskniła za Jezusem. To nawet pokazuje ten dialog Z Jezusem, kiedy ona jeszcze myślała, że to ogrodnik, kiedy to Maria Magdalena mówi: Panie, powiedz mi, gdzie go położyłeś, gdzie go zabrałeś, a ja go wezmę. No przecież to było irracjonalne. Tu nie było szans, ona nie miała możliwości, jak go miała wziąć. Sama kobieta, gdzie go miała zabrać? Tak, to jakby ta miłość sprawiała, że ona myślała tylko o jednym, myślała tylko o Jezusie. Tak, jak wielka była jej tęsknota. Więc warto może i modlić się dzisiaj o tak wielką miłość do Jezusa, tak? O tak wielką tęsknotę za Jego obecnością, za spotkaniem z Nim, żywym, zmartwychwstałym. To pytanie, czemu płaczesz? Moi drodzy, przecież Jezus wiedział, czemu Maria Magdalena płacze. Przecież on doskonale zdawał sobie sprawę, jak bardzo tęskni. A jednak to pytanie wybrzmiało. Bóg wie, czemu my płaczemy. Bóg zna nasze smutki, nasze boleści, tak, wszelkie nasze dramaty, ale chce te pytanie nam zadawać. Czemu płaczesz? Tak, to znaczy, dlaczego jesteś smutny dzisiaj? Dlaczego boisz się? Tak? Czego brakuje twojemu życiu? Usłyszeć to pytanie Jezusa, może też tak skierowane mocno do siebie. Nie wiem, jaki jest twój stan dzisiejszy. Może jest wiele smutku, może jest wiele niepewności. Spotkać się dzisiaj z Jezusem, tak jak wczoraj spotykaliśmy się z Jezusem, który mówi witajcie. Tak dzisiaj spotkać się z Jezusem, który mówi dziecko, czemu płaczesz? Dlaczego jesteś smutny? Jezus, który wie, ale chce o to zapytać, bo chce, byśmy Mu o tym powiedzieli, żebyśmy się z Nim podzielili, żebyśmy właśnie wypowiadając to przed Nim na modlitwie, zrzucili to z siebie, tak? Zrzucili to z siebie, podzielili się tym z Nim, opowiedzieli Mu o swoich smutkach. Zachęcam Cię dzisiaj do tego. Ale moi drodzy, też zauważmy, oczywiście te łzy Marii Magdaleny rodziły się z tęsknoty, z miłości, ale też były wynikiem tego, że Maria Magdalena pomimo ogromu swojej miłości, ona jakby wpatrywała się w ten pusty grób, tak? A jakkolwiek to nie zabrzmi, w tym pustym grobie nikogo i niczego nie było. Tam nie było Jezusa. Wpatrywanie się w grób rodzi łzy.
Człowiek wpatrując się w swój grób, czyli w te sprawy, w te przestrzenie swojego życia, które są w jakikolwiek sposób martwe, które generują smutek. Człowiek wpatrując się w swój grób, widzi tylko swoje lęki. Nie w grób własnego grzechu, jakiejś własnej niemocy, własnego jakiegoś niepoukładania, tego wszystkiego, co trudne. Jeżeli nasze oczy utkwione są tylko w to, no to widzimy tylko lęk, widzimy tylko ciemność, widzimy tylko pustkę. I Jezusa nie ma w grobie. A więc człowiek wpatrzony tylko w swój grób może nie zauważyć, że za nim stoi zmartwychwstały Chrystus, który chce zapytać, dlaczego płaczesz? Co jest powodem twojego smutku? Powiedz mi o tym. Tak? I usłyszeć ostatecznie to Jezusowe Mario, skierowane do siebie. Jezus, który w sposób wyjątkowy, widząc nasze smutki, mówi do nas po imieniu. Wsłuchiwać się. Spróbuj może dzisiaj, rozważając ten fragment Ewangelii, rozważając tą scenę spotkania Marii Magdaleny z Jezusem, usłyszeć, jak zmartwychwstały woła cię po imieniu. Tak jak mówi do mnie Łukaszu. Usłyszeć to imię, to zaproszenie do takiego bardzo indywidualnego, osobistego spotkania. Tak? Niech będzie dla nas dzisiaj taką szansą, by spotkać się z Jezusem tak bardzo osobiście, tak bardzo indywidualnie, tak bardzo może w obliczu właśnie swoich łez, swoich lęków. Tak? Usłyszeć, czemu płaczesz? Dlaczego jesteś smutny? I usłyszeć swoje imię, wypowiadane z ogromną miłością, z ogromną wrażliwością. Zachęcam Cię i zapraszam Cię do modlitwy. Niech to będzie dobry czas, dobry czas spotkania ze zmartwychwstałym Panem.